Witamy was serdecznie w kolejnym odcinku Let's Play Kapitan Pazur. Prowadzącymi jest...
Są.
Ale ty pierwszy.
MCZ666.
Oraz MaxBialy. Jak widzieliście, zaczęliśmy poziom 14. Jest to świątynia. Ten poziom będzie podzielony na poziom 14, znaczy na dwa klipy. Part 14 i part 15. I to by było na tyle. Teraz możemy... Nie wiem, wróciłem, zgarnąłem Easy'ego i nagrywamy i normalnie dzisiaj chyba to wstawię na YouTube'a, jak się uda. No, chyba dzisiaj nawet.
Świetnie, skoro już przekazałeś swoje złote myśli, to powiedz nam, Max, jak było na działce?
Byłem na działce.
Było tak jak u mnie? Na Polaszkach?
Nie.
Przestrasznie? Wieś jest straszna!
Ja nie umiałbym bez cywilizacji, wiesz, tak sobie myślę.
<laughs> Niczego.
Nie chciałbym was obrażać, ludzie, ale naprawdę. Ja nie lubię, jak obok, jak wychodzę z domu, to jest piasek, bo jestem przyzwyczajony do asfaltu.
O, nie tylko ty, nie tylko ty. Ale...
Nie chcę obrażać ludzi, którzy mieszkają na wsi i tak dalej, i tak dalej, i w ogóle, i normalnie bosko. Level trudny, nie?
No, nie no, wieś jest... O, umarłeś.
Fail, tak. Może się odsuńmy trochę, co?
Wieś jest... Tam. Nie no, według mnie wieś jest tam spoko, tylko że no, jak nie ma się dostępu dużego do cywilizacji, nie ma neta, nie ma telewizji.
Ale miałem takiego wolnego, że próbowałem grać filmy, wróciłem na chwilę do domu i wgrałem chyba 3 filmiki, z tego co pamiętam, które miałem już na kompie nagrane. Wcześniej, jeden później, ale za to jeden wcześniej. O, tutaj wyłączam ekran długoplanowy. No i teraz wgram ten i jeszcze inny i będzie ok. Jak widzicie, poziom jest niebywale trudny. Powiedz coś.
Coś.
Dobra. Jak widzicie, poziom jest niebywale trudny. Wpadłem w kolce.
Ale żyjesz.
Tak. To moja specjalność.
Tak.
Zawsze o tym marzyłem.
Powiedz, ile razy tutaj umrzesz? Już nas uprzedź, na samym początku.
Szczerze?
Tak.
Nie wiem.
No, dobra.
Ale nie wiem, który to jest klip, bo musiałem przechodzić grę kolejny raz, bo nie dawałem rady sobie z bossem, z moją małą ilością żyć, więc zaczynałem ten poziom kiedyś z 9 życiami.
Pierwszy. Mhm.
Więc potem trochę straciłem, zdobyłem i tak dalej. I tak się złożyło, że zobaczycie w następnym odcinku, ile mam żyć. Patrzcie, co przeciwnicy są nie do pokonania prawie bez magicznego pazura.
No niestety, widać.
Ale damy radę. Zaraz będziemy chyba robić małe cięcie z tego, co widzę, tak? Bo już będzie zaraz save point 1, więc zaraz... Znaczy, nawet nie wiem, czemu to mówimy zawsze. Okej, robimy małe cięcie. Okej, jesteśmy z powrotem. Easy właśnie powiedział, że czuje się jak normalny człowiek.
W przeciwieństwie do kolegi tutaj.
<laughs> Wiesz co? To nie było miłe.
Oj, oj tam, oj tam.
Tutaj chyba już któryś tam klip, nie pamiętam który. Jak widzisz sobie już radzę z przeciwnikami ładnie. Czy ja wziąłem dobry klip? Chyba tak. To jest... Dobra, to jest powiedzmy, że to jest save point 1.
Tak to jest
Tak, dobra, mówimy dalej.
Super, jedziemy.
Kurde, chyba wziąłem save point 2.
Na pewno?
Dobra, nieważne. Będziemy się tym przejmować najwyżej potem. I do lawy, do lawy.
Cyk!
A tak ogółem może zapytam się, jak ci się podoba wygląd tego poziomu?
Wygląd tego poziomu jest wręcz przeepicki.
Czemu?
No bo jest lawa. Wszędzie, gdzie jest lawa, jest przeepicko.
A tam, gdzie nie ma lawy, nie jest epicko.
No, nie.
A tam, gdzie jest coś innego lepszego od lawy?
A co jest lepszego od lawy?
Ja wiem, czekaj, ja wiem.
Nic nie wiem. Nie ma nic lepszego od lawy.
Jest coś lepszego od lawy, czekaj. To się nazywało... Zapomniałem, jak się to nazywało, ale to było lepsze od lawy.
No wiesz.
Nie wiem.
Nie wiem.
Nie ma nic lepszego od lawy niż lawa.
Widzisz, kto ma rację. Cyk.
Ale tutaj nie pamiętam. A fajne, ale wiesz, bywa. Wiesz co, tym razem jakiś ja jestem nierozgadany.
Za mało wypiliśmy dzisiaj.
Nie piliśmy.
Aha, widzisz? Trochę wypiliśmy, już ci się zapomniało.
Naprawdę piliśmy?
Tak.
Nic nie piliśmy.
Pijaliśmy chinchyla.
O, to będzie secret! Naprawdę piliśmy? Nie, nie piliśmy. Przecież pamiętam cały dzień rano do wieczora.
Muszę się skoncentrować.
Patrz! To jest piękne. Jaka walka. Zobacz, ile jest wrogów. Wszystkich nienawidzę.
Skąd oni wyskakują?
Nie wiem. Wiesz, czemu lubię ten sekret?
Why?
Bo mało osób go zna i są tutaj aż dwa życia. Jedno i drugie z drugiej strony.
Uuu.
Fajnie, nie?
Obecnie masz 4? Tak.
5. Ha, ha, ha.
A, 5.
Ha, ha, ha. Wyłączam znowu ekran. Wkurza mnie ten ekran.
Dlaczego?
Pierwszoplanowy.
Dlaczego?
A czemu nie? Okej. Piękne wyrzucenie od razu na save pointa.
Ciśnij dalej.
Walczenie z tygryskiem, znaczy kotkiem. Zauważyłeś, że w końcu nie walczymy z psami?
W końcu. Może dlatego, że to jest Wyspa Tygrysów?
Ej, no rzeczywiście! <laughs> Jak ty na to wpadłeś? Jednak to jest save point 1, przypomniało mi się.
To dobrze. Nie chciałbym wszystkiego od nowa nagrywać. Znowu!
Dobra, to już jest chyba końcówka klipu, wiesz?
Pokłoń się, księżno.
Aha.
Co on powiedział? Pokłoń się księżno?
Nie wiem, nie słuchałem. Jestem zamknięty w swoim małym, wyimaginowanym świecie.
Dlaczego? To próbuję zrobić kameleona z pistoletu, a głupie posągi mi przeszkodziły i rezygnuję i dostał właśnie, jak widziałeś przed kilkoma sekundami pięścią w twarz.
Mało brakowało.
Okej, zaraz i hops.
Nieźle jak na razie.
Okej, save point numer 2. Będzie znowu piękna unik przed ognistą kulą.
A to będzie wymagać odpowiedniej strategii.
To będzie wymagać odpowiedniej strategii.
I odsunięcia kota.
Jak powiedział Pazur, zobacz, jakie to jest. To jest naprawdę ciężkie. Tutaj trochę posiedzimy, to jest... Ten moment to jest pierwszy moment, którego najbardziej nie lubię w tym poziomie. Jest jeszcze jeden taki moment, którego też bardzo nie lubię. Patrz.
Oho.
Nie, pierwsze jest akurat łatwe. Tego kameleona próbuję dorwać, da się go dorwać z dynamitu, tylko że ja nie mam dynamitu. I się tak naprawdę uparłem, że trafię go na pewno z pistoletu, uda mi się, nie zniknie i go zabiję, no a jednak się nie uda.
Ach, życie.
Patrz, tutaj jest takie samo, tylko że bez tych. Wiesz, na czym polega trudność.
Tak, wiem.
To jest ciężkie.
Posągi.
Skakanie, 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 skakanie i nie doskoczę. Ech. I tutaj się trochę pokręcimy.
Ej.
Niestety.
No niestety nie będzie to wymagało zbyt dużego komentarza.
Ale już to umiem bez... Już to umiem zrobić bez tylu powtarzania. Umiem to zrobić za pierwszym razem. Jej.
Świetnie.
Spadnę tu z 4-5 razy, wiesz?
Co?
Naprawdę, no. Będzie jeszcze jedno coś tam.
Ciężkie jest życie let's playowca.
Let's Playera chyba się odmienia.
Nie będziesz mnie uczył, jak się odmienia.
Czemu nie?
No bo sam nie umiesz odmieniać.
Jej, ja żyję! To było szybkie. I zawsze.
Mogę potwierdzić.
A w porównaniu do głupoty to... A, zresztą nieważne. To nie ma równych tobie. Znowu ten twój zabójczy wzrok.
Oj, ciekawe czemu się pojawia.
Aha! Nie lubię kameleonów. To wredne dziady są.
Frajer.
Jej, jej, jej.
E? E?
Wiesz co, ja miałem tyle do gadania, ale naprawdę na wizji mnie ścięło. Dawno nie gadałem do was ludzie i tak... Wybaczcie.
Wybaczcie, on po alkoholu się zamyka.
Nie piłem alkoholu, on mnie wkręca.
O tak, tak, no.
I patrz, dead będzie. Kurde, jeszcze żyje.
Umrzyj w końcu! Ja lubię patrzeć, jak umierasz, to takie ekscytujące.
Wiesz, że umrę?
Ho, wspaniale.
Jej! Oplułeś tak w ogóle.
Soczysta wymówka.
Nie przyznajesz się do tego.
Nie no, mogę się przyznać, jeżeli chcesz. Ale musisz podpisać pisemną zgodę.
Tu będzie dead. Nie, nie tutaj.
Umrzyj w końcu!
Tak bardzo tego pragniesz?
Tak.
Pragniesz mojej śmierci.
Nie twojej, tylko...
A ja? I tu, tu. Nie, jeszcze nie tu. <laughs> Kurde.
Nie no, nie twojej, tylko... Niech pomyślę...
Ej, ludzie się tutaj patrzą.
1,5 miliarda ludzi na tym świecie? O tak, jestem zły.
Patrz, ludzie się tutaj czekają, myślą, że teraz mi się uda, teraz mi się uda. Ludzie mówią, że teraz mi się uda. Od razu wam mówię. Właśnie w tym momencie... Nie, nie w tym. Dobra, pomyliło mi się. <laughs>
Zamierzasz w końcu umrzeć? Zrobisz mi tę przysługę?
Nie, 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 ja nie umrę. Ja skoczę.
O, jasne, każdy tak mówi.
Patrz, teraz mi się uda. Teraz jestem pewien, że teraz mi się uda. Patrzę, hop. O, i teraz skoczę. Nie udało się, ale to mały szczegół. O, i teraz! Udało mi się wskoczyć do lawy.
A. Co do twojej wcześniejszej anotacji, facet z budynku obok też mówi, że chce tylko skoczyć.
To będzie wymagać odpowiedniej strategii.
Widzowie się zorientowali. Nie moja wina, że ty nie uważasz. Dobra. Dobra, ten pomysł...
Czekaj, czekaj, ten Pazur nie jest dresem? Zobacz, ma takie spodnie jakieś.
Nasunął mi się namysł pewien perwersyjny pomysł, ale chyba go tutaj nie przedstawię.
Powiesz po wizji, jak to będę oglądał.
Jasne.
Jak to będziemy oglądali. O. A już widać, jak sobie nabijasz oglądalność. <laughs>
A, widać, jak sobie nabijasz oglądalność. Ale... No wiesz, jeżeli chodzi o to oglądali, liczysz siebie jako dwie osoby?
Też to będziesz oglądał, prawda? Patrz, udało się.
Co? Nie uważałem.
<laughs> Też się zagapiłem gdzieś indziej.
Muszę chronić hamulec.
Nie! Tak gdzieś. Widziałeś, jak fajnie go zabiłem?
Nie.
Kameleonem.
A
Z pistoletu.
świetnie, a.
Patrzcie, co oni są potężni. No kurde, kto wymyślił takich przeciwników? Ale byłem sprytniejszy i użyłem magicznego pazura.
Programiści są źli. I nauczycielki od chemii też.
Wow!
Czemu? Dobra, nie musisz się chwalić.
Swoje powody.
No, dobra.
I tu chyba wiesz, że teraz nawet chyba wpadnę. Tak! Wpadka, wpadka, wpadka.
Jeja.
Nie, jeszcze nie. <laughs> Chciałbyś. Teraz wpadnę. Cudownie. Znowu żartowałem. <laughs>
Nie rób mi tak.
I tu życie.
Jesteś złym człowiekiem. Cyk.
Tam u góry. A to zaraz będzie taki głupi z mojej strony fail.
Jaki? No, jest brak pierwszego planu.
No wiem. Aha, miałem tutaj ten błąd z ekranem, ale na filmie nie zapomniałem, że na klipach tego nie widać.
Trzeba było grać dalej z tym błędem.
Zginiesz tu.
Tam, mnie to denerwuje, tak szczerze mówiąc.
Ech.
Taki błąd, że mi się odwracają kolory. Wystarczy włączyć sterowanie, to od razu się wyłącza. Jak dla tych, którzy też mają taki błąd.
Ale wtedy jest tak kolorowo.
Kolorowo. Kolorowo.
Jak po zaszyciu LSD.
I to będzie fajne, patrz. Bo to jest taki ten.
Aha.
Hop, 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 hop. I się schowało kurde w nie tym momencie, w którym wskoczyłem.
Ha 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 ha.
Ja zawsze mam pecha.
He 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 he.
A ty lubisz patrzeć na moje faile, wiem, wiem.
Tak.
No chyba, że ze mną nagrywasz i cię przetrzymuję w domu. To wtedy nie lubię.
Robisz mi na złość. Zły człowieku.
Tak jak w odcinku 8. <laughs>
Przejdź to wreszcie!
Pokłoń się księżnej.
Mam déjà vu. Patrz, dwóch naraz zabiję. Ale jestem pro.
Mów się deżowi.
Déjà vu.
Niech ci będzie.
To wymaga idealnej synchronizacji.
A to wymaga idealnej synchronizacji?
Pionowej?
Nie. Poziomej. Albo pionowo-poziomej. A na ukos. Zaraz będzie cięcie. Więc my już przestajemy mówić.
Nie.
Tak.
Nie.
Mówimy ponownie, jej!
Hihi.
Zdobyłem czaszkę, jak widzicie. Bo się zorientowałem, że tutaj była, przypomniało mi się. Bo grę przeszłem ogólnie 3 razy dla ciekawskich.
Umrzesz?
No.
O, świetnie. Kiedy?
Nie, nie.
Mówię, że umrzesz.
Jak będę stary i będę miał dzieci, o ile będę miał, czyli nie będę miał, czyli nie umrę!
Ha. Ej, dobry sposób.
<laughs>
To jest sposób, to jest droga. Pamiętajcie ludzie, nie miejcie potomstwa.
Co u licha?
Oj, to jest ten drugi moment, którego nie lubię.
O,
Patrzcie, jakie to jest kurde lol.
brutalne.
Takie kurde lol. Nie lubię słowa lol, no i go używam.
To jest takie nie fair.
Ale przecież grasz w Lola.
No wiem. Ale to tajemni.
Ja osobiście nie przepadam za takimi grami.
Patrz, udało się za pierwszym razem, a jak tak grałem, to którymś tam raz to...
Długo takie... O.
To już końcówka, więc pożegnamy się. Komentatorami do tego filmiku byli MaxBialy oraz...
MC 666.
Komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie i do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie rozprawimy się z bossem.
Subskrybujcie, oceniajcie.
Pa, pa, jej!
Jiha!